Lubię te klasy 1-3. To są fajne dzieciaki, oni wyskubują fajne te rzeczy z tych internetów. Ja jestem na przykład za Ballerina Cappuccina. Ja jestem kapibarę, to ja kocham, używam na animacjach, ale no balans. Tyle samo czasu na komputerze i tyle samo czasu na dworze i problem sam się rozwiązuje według mnie. Jak mam jakieś te ananaski, orzeszki takie, które chcą robić wszystko na złość, to nigdy nie można na niego spojrzeć jak na dorosłą osobę, która ci robi na złość. Nie. To jest dziecko, które przyszło z bagażem jakimś ze sobą, które tak pewnie ma w domu, które miało jakiś problem. Dzieci kochają i chcą się bawić. I zdania nie zmienię. Nuda to też jest zabawa. Jestem na pikniku, już się kończy i mówię, że no to rozładowujemy teraz wam baterię. I mam na myśli dzieciaki. Chciałam zrobić taki bardzo mocny shot animacyjny, muzyczny na rozładowanie, bo już była końcówka pleneru, ich baterii. Rozładowujemy teraz baterię i jest koniec.
<laughs>
I ja nic, halo? A mi się rozładowała bateria. Akumulator padł. Mamo i tato, zamykamy telefony na klucz w pokoju <laughs> i po prostu wychodzimy za dzieckiem. Niech to ono prowadzi. Niech to ono idzie, gdzie chce. Niech ono wymyśla.
Cześć, z tej strony Paulina. Jeśli chętnie słuchasz moich wtorkowych rozmów, nie zapomnij proszę polubić, udostępnić i zasubskrybować. Nastazja, po co dzieciom zabawa?
O, do wszystkiego, kochani. Ale to chyba wszyscy sobie zdają sprawę, że tylko i wyłącznie przez zabawę, no bo zabawa to jest coś, co dziecko chce robić. I dlatego ono wtedy łatwiej się o wiele uczy, przyswaja nowe wiadomości. Zabawą może być wszystko. Gotowanie, ubranie się, robisz stację z ciuchów i poprzez zabawę dziecko chętniej przyjmuje dorosły świat.
Czyli element radości.
Ale nie no, zabawa kształci, rozwija, no już o tym jest tyle książek, tyle mądrych ludzi o tym mówiło, że ja tylko powiem z doświadczenia, że tak to działa. Tak. Zabawa jest szalenie ważna, bardzo ważna.
My o tym zapominamy, wiesz, bo to jest tak, że właśnie ja mówię o tych zajęciach pozaszkolnych, ja mam wrażenie, że szczególnie tym dzieciom właśnie już szkolnym rodzice zapełniają kalendarz i gdzie jest ten czas na zabawę?
Zabawa,
Takie dziecko szkolne też chce się bawić, powinno się bawić.
tak, no i zabawa niezorganizowana jest też bardzo, bardzo ważna, żeby dziecko się nudziło i samo wymyśliło sobie jakąś zabawę. To jest bardzo ważne, żeby dawać codziennie przestrzeń na to, żeby dziecko mogło się ponudzić i wymyślić coś samo sobie. Czy nawet jeżeli Potrzebuje ponudzić się w kuchni, ponudzić się w łazience. Wiadomo, w bezpiecznych przestrzeniach dostosowanych w zależności od wieku, ale nuda to też jest zabawa.
To jest warte podkreślenia. Miałam tutaj, gościłam jeszcze zanim podcast nie był podcastem wideo, tylko podcastem audio. Zaprosiłam panią psycholog i właśnie mówiła, jak nuda jest ważna, że wtedy się regenerujemy i to nie jest tak, że mózg wtedy nie pracuje. Podczas nudzenia się, teoretycznie nudzenia się, tam te informacje się układają dziecku. I dzięki temu ono może być bardziej kreatywne, bo oczywiście łatwiej jest dać dziecku elektronikę i mamy wtedy dziecko z głowy, a ono jest też zwolnione z myślenia i z tej kreatywności, bo tam się samo dzieje na ekranie. Ale pytanie, czy to jest ta droga, którą chcemy, żeby nasze dziecko podążało na dłuższą metę.
O, absolutnie nie. <chuckles>
Nastazja, a jakie ty masz obserwacje? Myślę tutaj o takich dzieciach szkolnych. Czy dzieci w ogóle umieją się bawić?
Umieją. Ja lubię dzisiejsze dzieci, ja lubię dzisiejszą młodzież. Ja mam brata drugiego, 20 lat młodszego. Wiadomo, że oni mają inne podejście do pracy, trochę myślą, że więcej im się pewnie należy, ale nie mówię w kontekście mojego brata, ale gdzieś tam kiedyś zdarzyło mi się iść potańczyć z tą młodzieżą, gdzieś na festiwalach dużo ich spotykam.
Należy.
Ja lubię tych ludzi i lubię te naszych klasy 1-3. To są fajne dzieciaki, oni wyskubują fajne te rzeczy z tych internetów. Ja jestem na przykład za Ballerina Cappuccina. <chuckles> Ja jestem kapibarę, to ja kocham, używam na animacjach.
<laughs>
Trzeba iść z tym nurtem, tam są fajne rzeczy, takie na luzie. Ja lubię Minecrafta, który jest bardzo rozbudowujący. Dzieciaki kochają klocki Lego, dzieciaki na przykład to mają to teraz Hobby Horse. To są wszystko fajne rzeczy, które one, to ten wiek, te klasy podstawowe sprawiły, że to jest modne. No kto chciałby skakać na jakimś w ogóle koniku zamiast na prawdziwych? Ale gdzieś, no to ja w życiu bym nie skoczyła na taką wysokość, a wystarczy, że dasz tego konika, informację puścisz gdzieś w plener, no i chłopcy chcą, i dziewczyny.
<chuckles>
Są animacje podwórkowe, w których nawet ostatnio z mikrograntami brałam udział. Dzieciaki chcą, oni chcą.
I umieją? I umieją, czy czekają, aż im się coś powie?
Nie, oni potrafią. To jest tak jak bycie w grupie rówieśniczej. No, te zainteresowania są w tej szkole, ale one się zmieniają, one się zmieniają. I ilość czasu, jaką dziecko spędza w tej przestrzeni, to jest tylko w zależności od rodzica i organizacji czasu, więc te zajęcia dodatkowe Chociażby sportowe jak najbardziej są wskazane, ale no balans. Tyle samo czasu na komputerze i tyle samo czasu na dworze i problem sam się rozwiązuje według mnie.
Mhm.
No bo jakbyśmy nie poszli, no musimy się rozwijać. No kto by 50 lat temu pomyślał, że my będziemy, to już poleciał ten nasz astronauta, już je te pierogi w kosmosie?
Nie, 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 w ogóle to nie wiem, czy nie tak.
Jeszcze, a no właśnie. Kto by pomyślał 50 lat temu, że będziemy czekali, aż w końcu wylecą?
<chuckles>
Tak samo jak kto by pomyślał, że jakiś czat GPT będzie. Musimy iść za tym. Nie możemy się cofać. Musimy iść za tym, co nam daje technologia, nowe możliwości, ale z rozsądkiem, z umiarem. I wbrew pozorom one nas sportowo lubią. Naprawdę. I te tory przeszkód, ale one też potrzebują się tak trochę wyszaleć, tak muzykę na maksa poszaleć, a potem potrzebują, ja na przykład robię taki warsztat zawsze, kreatywnie podziałać. I naprawdę dzieciaki lubią się bawić. Ja słyszałam opinię, że to nie, a to nie, a to nie. No to mam wrażenie, że no to jednak zależy od osoby prowadzącej, kiedy dziecko powie tak. Ja lubię te dzieciaki, więc może też one to wyczuwają, że pani mnie lubi. No ja lubię z nimi przebywać.
<laughs>
A jak mam jakieś te ananaski, orzeszki takie, które chcą robić wszystko na złość, to nigdy nie można na niego spojrzeć jak na dorosłą osobę, która ci robi na złość. Nie. To jest dziecko, które przyszło z bagażem jakimś ze sobą, które tak pewnie ma w domu, które miało jakiś problem. Trzeba na nie spojrzeć łagodniej, które chce zwrócić na siebie uwagę. Więc albo zlecić mu świetne zadanie, żeby to on teraz mi pomógł, dać mu zobaczyć zauważone, albo powiedzieć, kochany, będzie nagroda zaraz, mięciutka albo słodziutka, to dawaj, zrobimy to razem i zobaczymy, co to jest, żeby podziałać na ich zmysłach. Dzieci chcą się bawić, to jest ich naturalna potrzeba i nie ma, że ktoś tam nie. Jeżeli już jest tak przebodźcowane i naprawdę marzy o tym telefonie, no to znaczy, że tu już ten problem poszedł za wysoko, bo dzieci się uzależniają, a te biedne, małe główki bardzo szybko mogą się uzależnić od ilości spędzanego czasu i od tych bodźców. Więc to nie jest ich wina. To nie jest ich wina, bo dzieci kochają i chcą się bawić. I zdania nie zmienię.
Chcą się bawić, to dobrze, dobrze. Bierzemy pod uwagę zdanie, ja biorę pod uwagę i cieszę się, że to mówisz. A jeżeli faktycznie ktoś ma problem z elektroniką czy z nadmiarem i nie chce się bawić, no to warto, tak jak mówisz, podziałać, bo to już jest czerwona lampka zapalona i może nawet się poradzić specjalisty.
Koniecznie poradzić, żeby tutaj z jakiś tabu. Chodzimy do lekarza, bo boli od razu brzuszek, to wszyscy do tego lekarza, a jak boli główka, to nikt nie chce do lekarza.
Mhm. A jakie ty masz patenty na nieśmiałe dzieci?
Dać im czas, żeby sobie oglądały, totalnie nie naciskać, uśmiechać się do nich, pomachać i tyle. I ono samo wejdzie w zabawę.
Mhm. Okej, czyli nie naciskać na siłę, nic tutaj nie robić. A jeżeli
Nie ciągnąć do zabawy, nie mówić ojej, no ludzie mówią te wszystkie, on się wstydzi. No nie, nie wstydzi się, tylko potrzebuje więcej czasu. Nie, nie w ogóle słowo wstyd, ludzie idą później w to życie z tym wstydem. Jest bardzo... I ci rodzice wsadzają tym dzieciom właśnie, no ale tym rodzicom też ktoś to wsadził do głowy.
Tak, tak.
To są dzieci nieśmiałe, wystarczy nie narzucać się i być miłym, uprzejmym i dać do zrozumienia, że jest okej, że teraz nic nie robi. Jest bardzo dobrze, super, że obserwuje, świetnie, że może pomachać i nam się przypatrywać i ja zawsze mówię, że może dołączyć w każdej chwili, kiedy będzie chciał, a nie, że teraz idziemy się bawić. Nie. Zabawa to nie przymus, że w tym momencie. No. To w tym momencie dla tych, którzy chcą w tym momencie.
Super. Dla tych, którzy chcą. Mhm. Nastazja, a jeżeli masz, bo to też mnie ciekawiło, zróżnicowaną grupę wiekową, czyli są jakieś dzieci przedszkolne i są dzieci szkolne. Jak ty to ogarniasz? No bo przecież na tych imprezach, szczególnie takich rodzinnych, nie masz jednolitej grupy wiekowej, tylko taką właśnie i starsi, i młodsi.
No to zawsze są dzieci, starsze albo młodsze. Dla każdego coś dobrego.
<laughs>
Starsze dzieci już są starsze, więc im można tłumaczyć, że ej, starszaki teraz robimy dla maluchów, chodźcie, pokażcie im. No pokazać im, że mają lepiej, bo są starsze i że każdy ma swoją korzyść z tego, ze swojego wieku.
Aha. Okej.
Na przykład proszę starszaków, zaczekajcie, teraz dla maluszków puszczę bańki. To wystarczy rozmawiać, to wystarczy powiedzieć. Dzieciaki naprawdę rozumieją, akceptują i się cieszą. Robię też czasami podział chłopcy i dziewczynki i wtedy w ogóle starsi chłopcy, młodsi chłopcy, oni już są o wiele lepiej zgrani razem, no bo różnica wiekowa w grupie właśnie łączonej jest trudniejsza, a jak już robisz sobie podział, to już dziewczynki, starsze czy młodsze, nie ma różnicy, chłopcy tak samo.
Okej. Mhm. Okej. Czyli już to ogarnęłaś, rozpracowałaś.
To w ogóle wiek nie jest problemem. Tak.
Dobra, to teraz rozmowa i pytanie o trendy. Jakie trendy obserwujesz, jeśli chodzi o imprezy?
Kapibara, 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 kapibara.
A, okej. <chuckles>
A,
Czyli kapibary.
No ja nie robię imprez tematycznych. Ja w ogóle nie mam zapytań nawet o imprezy tematyczne. Ja robię kolor, radość, energię, zabawę.
Okej.
Często dzieciaki przedszkolne nie znają tych trendów, bo trendy to naprawdę to jest szkoła podstawowa, no nie?
Okej.
A przedszkolaki chcą po prostu się bawić, ale kojarzą bajki.
Tak. <chuckles> Okej. Nastazja, ale a jakich ty imprez robisz najwięcej?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiesz tego ile.
Teraz chyba teatrzyki.
O, super, czyli działa jednym słowem. Nowość, ale działa.
Oczywiście, no kochana, to tak zażarło, no to jest coś, co mi się tworzyło przez 8 lat. To jak już wyplumknęłam to, no to jest coś pięknego. To jest coś pięknego, ponieważ to jest zamknięta animacja w formule teatru, z aranżacją, z nagranym tekstem, z bajerami, z niespodziankami, z pięknym przesłaniem, plus edukacja. Więc to jest super, ale ja myślę, że no teraz mam w głowie tylko teatrzyki, bo jak gdyby jestem w tym trybie, no teraz weszły plenery, kurczę, pada deszcz, a ja mam dzisiaj animację, ale całe szczęście mamy plan B. Ale urodziny kiedyś były, ale mam wrażenie, że odchodzę od tego, że ja już chcę na sceny, ja chcę tworzyć teatrzyki, no, żeby do większej grupy dzieci się kierować.
Mhm.
Zdecydowanie tak. No.
Czyli szkoły, przedszkola. To przedszkola.
Szkoły nie, jeszcze nie mam dla szkoły teatrzyku.
Nie?
No i jak wejść do szkoły? Gdzie zrobić ten teatrzyk? Przedszkola. Przedszkola, żłobki.
No okej. Ale klasy 1-3 pomyślałam, wiesz, bo to jeszcze są takie.
No właśnie niestety to nie jest proste ani łatwe. Jak skończę z przedszkolami i jak gdyby wypełnię to, nasycę się sama, no to wtedy na pewno, bo kiełkuje mi w głowie bardzo ważny projekt, ale do tego jeszcze mi brakuje czasu, doświadczenia, więc to jak gdyby już się tworzy, ale jeszcze chwila, ale głównie to są przedszkolaki, no tego jest mnóstwo, kluby Malucha, współpracuję z Art Kawiarnią, gdzie na ich scenie gram, są różne cale, które potrzebują, no mnóstwo rzeczy chcę teatrzyki, no to w ogóle nie miałam pojęcia, że aż tyle. No, nawet na piknikach teraz otwieram teatrzykiem animację całą. Na przykład bańkową syrenką.
Super. Wow.
No bo to jest dla mnie wielkie ułatwienie, naprawdę duże ułatwienie, no bo jak gdyby puszczam play, wszystko wiem. To jest wszystko interpretacja tego, co się dzieje na żywo. Znaczenie ma pogoda, ilość dzieci, ilość miejsca i podłoże. I to generuje...
Anastazja jest ta sama.
<laughs>
Tak, tak. I to generuje zabawy, które lecą po sobie. Trochę szczęścia, trochę tego, w którą stronę te dzieciaki chcą iść, czy krzykną, a tańczymy, czy widać, że jest więcej chłopców, którzy chcą pójść w sportowe rzeczy, czy więcej maluszków, którzy potrzebują usiąść na kocyku. No ale to właśnie ten czynnik pogody, podłoża, przestrzeni, miejsca i ogólnie imprezy ma znaczenie i tego, jak grupa się zachowuje.
Okej, czyli to są te istotne rzeczy. A powiedz mi, czy miałaś jakąś takie zabawne zdarzenie, które do tej pory wspominasz? Pewnie wiele miałaś, uśmiechasz się, więc pewnie <laughs> nie jedno.
Z ludźmi, z dziećmi?
A,
Dużo się fajnych, fajnych rzeczy dzieje.
Takie, które chciałabyś się podzielić. Albo nie wiem, jakiś tekst być może, jakaś wymiana zdań. Wiesz, czasem
No, gdzieś to mam zapisane. Nie, nie pamiętam, nie pamiętam. Ale te dzieciaki są super. Oj, super są. Czasami coś <chuckles> palną, albo ja coś tam czasami gdzieś tak też wprowadzę te animacje, wiedząc, że rodzic jest słuchaczem, więc gdzieś tam, ale <laughs> ostatnio miałam, właśnie mówię do, bo ja bardzo zużywam sprzęt, jak buty.
Tak.
<laughs> Więc moja wieża plenerowa, akumulator już po całym maju i czerwcu już bateria jak gdyby zaczęła siadać. Tak sobie nie do końca zdawałam z tego sprawę, więc wzięłam tą wieżę, bo ona powinna wytrzymać 4 godziny, bo ja nie potrzebuję podłączenia do prądu. Bardzo to sobie cenię i ludzie również.
Mhm.
Wszędzie, gdzie się rozłoży, tam zrobię animację i totalnie bez ograniczeń.
Super.
Wiadomo, że można to robić z dużą ilością sprzętu, można również bez. Ja lubię bajery, gadżety, bo jak sobie kupię nową zabawkę, no to ja się fajniej bawię, bo mam coś nowego, a ja gdzieś tam tak pracuję z dziećmi, więc ja się jaram, dzieciaki też się jarają, ale w 100% mogę zrobić animację tylko na bazie muzyki i przestrzeni, jaką mam i wyobraźni. Ale a propos wieży, jestem na pikniku, już się kończy i mówię, że no to rozładowujemy teraz wam baterię i mam na myśli dzieciaki. Chciałam zrobić taki bardzo mocny shot animacyjny, muzyczny na rozładowanie, bo już była końcówka pleneru, ich baterii. Rozładowujemy teraz baterię i jest koniec.
<chuckles>
I ja nic, halo? A mi się rozładowała bateria.
Akumulator padł, więc w ogóle ci rodzice wiedzieli dokładnie, o co chodzi, więc tam jaja były straszne. No i to są takie rzeczy, że takie fajne joke'i wchodzą właśnie między nami. To jest jak oglądasz super film Disneya i wiesz, że film jest dla dzieci, ale jest dla rodziców. Gdzieś tam ktoś ostatnio mnie prosił o wywiad, to chyba jednak się pojawi. I ktoś o przykrych, o jakichś sytuacjach z rodzicami na weselach, że animacja połączona z alkoholem. No i ja napisałam to w żartobliwy sposób, bo ja nie mam przykrych, złych rzeczy. Jedyne, co się dzieje, to jak panowie na weselach próbują mi pomóc. No to wtedy moja wieża zostaje bez rączki, bez kółeczek, <chuckles> coś im się wyrwie niechcący. To są, wiesz, takie akcje, ale żebym ja miała...
To apel, panowie, tu jest samodzielna kobieta, nie trzeba pomagać.
Ale ja bardzo potrzebuję pomocy. Nie no, proszę, noś. Nie, dlaczego? Nie, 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 wiesz, nie męczmy się, tak, prośmy o pomoc, też do tego musiałam dojrzeć, ale no, ale że przykre sytuacje na zasadzie, że jak ktoś kiedyś mi próbował, no to a propos tego wywiadu, no to musiałam zapisać w żartobliwy, fajny sposób, no bo takie złe się nie zdarzają.
<laughs> Nastazja, na koniec zapytam cię o taką rzecz. Ty animujesz czas, ale gdybyś miała podać taki przepis na udane popołudnie dla dziecka siedmioletniego na wakacje, bo wakacje się zbliżają, zabawa, która twoim zdaniem zawsze wypali. 3 zabawy takie. Ale bez animatora.
Tak, tak. No czyli mamo i tato, zamykamy telefony na klucz w pokoju <chuckles> i po prostu wychodzimy za dzieckiem. Niech to ono prowadzi, niech to ono idzie, gdzie chce. Niech ono wymyśla. Jeżeli ono powie, chodźmy bawić się w ciuciu babkę, to idźmy. Jeżeli ono chce pobiegać za piłką, to po prostu to zróbmy. A jeżeli ono gdzieś tam już wyczerpie tą pulę albo powie, że naprawdę nie wie, to wymyślmy zabawy w poszukiwania skarbów, które później można wziąć do domu, wsadzić do pudełeczka, wejście w przyrodę, tak? Jeżeli jesteśmy już w dużych miastach, w blokowiskach, to pobawmy się w wyszukiwania jakichś elementów. To jest zawsze bardzo fajne w każdym wieku, takie wzrokowe rzeczy i zmysłowe. Jeżeli jesteśmy zamknięci w pokoju i naprawdę nie możemy wyjść, to
Bo pada deszcz.
jakakolwiek reklamówka, cokolwiek, do czego wrzucamy różne rzeczy, pastę do zębów, jabłko, kredkę, flamaster i coś nieoczywistego, jakiś glutek, jakąś temperówkę, gumkę. Zamykamy oczy i losujemy, zgadnij kotku, co jest w środku. To jest rewelacja, bo ty, drogi rodzicu, mamo i tato, nie będziesz miał pojęcia, co ci tam dziecko wrzuci do środka, a dziecko od razu to zgadnie, ponieważ z wiekiem nasza wyobraźnia się kurczy. Nieśmiertelne bazy, po prostu bazy.
Mhm.
Możemy bazy robić na dworze z jednego koca i patyka, ale bardzo ważne jest to połączenie czasu, bez pośpiechu, bez zegarka, po prostu bycie i iście za tym dzieckiem, plus przyroda, plus przyroda. Ale bardzo ważne jest, żeby wyłączyć element czasu, a to jest związane z telefonem i zegarkiem, żeby to po prostu odłączyć i to będzie niesamowite, co to dziecko wymyśli i w jaki sposób pójdzie ta zabawa.
Mhm.
I musimy i tak zwany dzień na tak. Już nie mówmy temu dziecku, że bo ono to wykorzysta, dzieciaki są mądre, ale po prostu my w sobie idźmy tak.
<laughs>
Mam się schylić gdzieś iść tak, chociaż spróbuj. Naucz się tej rymowanki. Brim, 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 patatin, tralalelo, tralala. <chuckles> Naucz się tego, to co twoje dziecko mówi, posłuchaj go i nie zagaduj, nie mów za nie.
<laughs> Nie krytykuj.
Tak, nie domyślaj się, nie oceniaj, tylko po prostu słuchaj i towarzysz temu dziecku. Towarzysz, bądź opiekunem, rodzicem, dbaj o bezpieczeństwo, zapewnij tą czapkę, tą wodę, to ty o to zadbaj, ale po prostu towarzysz jako taki, no, kumpel, ale super kumpel, rodzic na wycieczce. <chuckles> Ukryj gdzieś niespodziankę jakiegoś batonika za drzewem, tak?
Bardzo. <laughs> To zawsze działa.
No po prostu go, no, nakieruj w jakiś sposób, powiedz, że gdzieś tam czeka coś ukrytego, fajnego. Zrób jakieś to, nie wiem, napisz jakieś parę słów. Super, w ogóle dużo jest inspiracji, warto korzystać. Nie wiem, są różne książki, poradniki. Ja wiem, że to lepiej jak jest nagrane, powiedziane. W sumie też mnie naprowadziłaś na takie coś. To nie jest głupie, żeby właśnie o czymś takim mówić, przypominać rodzicom.
Tak.
O, coś mi się zaświeciło w głowie.
<laughs>
Wykąp się z dzieckiem w ubraniu. No po prostu zjedz śniadanie pod stołem.
Wow!
No po prostu powiedz mu tak temu i przypomnij sobie, jak to było, a nie, że a ja w twoim wieku to już myłam okna. No nie o to chodzi, no.
<laughs>
Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że te dzieci zaraz wyrosną. No, trzeba sobie z tego mocno zdawać sprawę.
Już nie będzie tego momentu, kiedy będziemy mogli zjeść śniadanie pod stołem. Bardzo mi się to spodobało! Bardzo! <chuckles> Ale to trzeba, wiesz, ściągnąć poważną maskę poważnego rodzica i wejść w tą zabawę swobodną, poczuć się trochę dzieckiem. Wiesz, no nie każdy jest Nastazją. <chuckles>
Każdy jest dzieckiem, każdy i każdy ma tą potrzebę, naprawdę, naprawdę każdy dorosły, więc każdy chce zjeść śniadanie pod stołem, naprawdę.
I tego się trzymajmy. Nastazja, bardzo ci dziękuję. Jedna myśl mi będzie towarzyszyć po tej naszej rozmowie. Podążajmy za dzieckiem. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
<chuckles> Dziękuję za wysłuchanie mojego podcastu. Po więcej treści edukacyjnych zapraszam na Instagram Evolvery. Linki znajdziesz w opisie kanału.